Siemaneczko! Dzisiaj trochę już jest y, nie za... Po prostu nie za... Już jest wieczór, ale chciałabym tylko coś ogłosić, bo to jest ważne moim zdaniem. Yy, dlatego wszyscy się tu zebrali, więc poczekajcie. Daisy! Hema, siema. Jest też Max. Siema. Ogólnie są wszyscy. No i jest też Ruby. I ja. Jak zwykle. Wszyscy w komplecie, o. Więc tak, chciałam ogłosić, że jestem maskotką kanału. Więc tak, ja jestem ka- maskotką kanału, a to są e, moi koledzy. I jeszcze będą różni koledzy i koleżanki, więc żegnam was, tylko chciałam zainformować, że ja jestem maskotką kanału. Juhu! Brawo, brawo! Więc papaćka!